Witam serdecznie. Dzisiaj krótka opowieść o daleko od pro, a w drugiej części pokażę rzeczy, które dokupiłem do roweru i mniej więcej powiem, jakie to były koszty. Więc zapraszam serdecznie. Zacznijmy od opowieści o daleko od pro. Miałem kiedyś taką sytuację, że jeden z moich znajomych, nazwijmy go Ryszard. Ryszard. Ryszard poprosił mnie o pewną rzecz. No na pewno trzeba sobie powiedzieć, że nie samym rowerem człowiek żyje. Ja też staram się coś tam biegać, jak na swoje, na swoje możliwości coś tam sobie truchtam. Już parę sezonów za sobą mam przebiegniętych. I jeden ze znajomych, jak już wcześniej powiedzieliśmy sobie, Ryszard, mówi: panie Sylwku, panie Sylwku, pan tam biega w tych, w tych, w tych biegach, ja bym też chciał spróbować. Ryszard, szczupły, długie nogi, wybiegany, mówi, coś tam w domu sobie truchtam, w jakąś tam koszykówkę sobie pogrywam, ale tak sobie pomyślałem, że chciałbym spróbować w takim biegu. Czy by mnie pan nie zapisał? Dobrze, Ryśku, nie ma, nie ma sprawy. No i zapisałem Ryszarda. Bieg y, uliczny, siedmiokilometrowy w Krośnie. No i y, spotkaliśmy się z rana, ja wszystko ustaliłem, mówię, o tej i o tej godzinie się spotykamy, musimy być troszeczkę wcześniej, no bo rozgrzewka, potem tam ludzie się zbierają, trzeba się do startu ustawić. No i rzeczywiście tak się stało. Ryszard przyjechał na umówioną, na umówioną godzinę. Poprzebieraliśmy się w stroje sportowe i tutaj pierwsze wrażenie, daleko od pro. Ryszard, tenisóweczki, spodeneczki, jak ja to mówiłem, takie lambaluny w kwiaty. Jakaś koszulka po prostu, nie że to techniczna, nie wiadomo jaka. Po prostu koszulka. Ryszard jeszcze wtedy długie włosy takie, takie kręcone. No i rozgrzeweczka. Rozciągamy się trochę, jakieś tam przebieżki po swojemu to ogarniamy. No i yy, okej. Czas startu. Bieg y, uliczny na siedem kilometrów y, i, i dość sporo ludzi jak na taki bieg, bo tam mogło być ponad sześćset, sześćset osób, więc jak na taką małą mieścinę, w której, w której się znajdujemy, no to dość, dość duży, dość duży bieg. Wciśnie, wcisnęliśmy się, może nie na początek, tak, ale gdzieś tam próbowaliśmy się przepchać na starcie do jak najbardziej, jak najbardziej do przodu.
Ja jeszcze przed startem Ryszardowi mówię, słuchaj, na początku zaczynamy delikatnie, żeby się nie, żeby się nie wypalić, żeby siły wystarczyło na cały, na cały dystans. Tak, to porady zawodowca. <laughs> Zawodowca. No powiedzmy, że w porównaniu do Ryszarda, no to jakimś tam zawodowcem byłem, choćby nawet z tego względu, że no parę tych biegów miałem. Ja abstrahuję od wyniku, tak, <laughs> ale przynajmniej same, same udziały. Tych udziałów kilka wcześniej było, tak. No i po jakichś wstępnych, wstępnych, podpowie- wstępnych podpowiedziach, strzał, wystartowaliśmy. A najlepsze jest to, że to jeszcze były czasy, kiedy nie miałem zegarka. Nie powiem, że nie było zegarków, ale ja nie miałem zegarka, więc telefon, telefon w ręce, Endomondo, które za niedługo odejdzie, odejdzie w niepamięć, ale wtedy Endomondo. No i start. No i gdzieś tam Ryszard kilka, kilka osób przede mną, kilka kroków przede mną. I słuchajcie, na starcie, gdzie wszyscy, jeszcze, jeszcze start jest lekko z górki, gdzie wszyscy pędzą, rozpędzają się, mi ten telefon wypada. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, gdzie ja muszę się zatrzymać, nachylić się, <laughs> nie powiem wypiąć, a tam z tyłu jakieś czterysta osób pędzi. Nikt nie patrzy, że komuś wypadł telefon, tak? No i jakoś zgarnąłem ten telefon, ci ludzie zaczęli mnie omijać, tam jeden, drugi mnie, mnie potrącił, no ale jak już wziąłem z, z ziemi ten telefon, podnoszę głowę, no widzę Ryszarda gdzieś tam z przodu, ta jego czuprynka, czuprynka skacze. Przebiegłem dwieście trzysta metrów, podnoszę, podnoszę głowę, czuprynki już nie widzę. No to myślę, no zginął gdzieś, zginął gdzieś Ryszard w tym tłumie. No ale dobra jest, dajemy, dajemy czadu. Ja cały czas przyspieszam, myślę, gdzieś go na trasie dogonię, chociaż siedem kilometrów to nie ma aż tyle dystansu, żeby kogoś, żeby kogoś dogonić, no ale, ale biegnę. No Ryszarda nie widać, nie widać, nie widać, nie widać. No i dobiegamy sobie, dobiegam na metę, jesteśmy na mecie, na mecie, rozglądam się, Ryszarda nigdzie nie ma. No i gdzieś zza rogu, za rogu wychodzi. Ja, Ryszard, no jak tam? Nie, no spoko, spoko. Jak się biegło? Fajnie. Który byłeś? trzydziesty piąty. Ja normalnie <laughs> lekko się zdziwiłem, bo ja profesjonalista przybiegłem coś około trzysetnego miejsca, a tutaj gość totalnie daleko od pro przybiegł trzydziesty piąty. Także taka historyjka to jest też trochę taka nauka, żeby nie oceniać ludzi po wyglądzie. To się nie <laughs> tylko tyczy tutaj jakby kwestii, kwestii sportowych, ale też, ale też w życiu tak pewnie jest. Często możemy się nieźle pomylić.
patrząc na kogoś i oceniając go tylko, tylko po wyglądzie. Więc naprawdę nie musimy mieć wypasionych butów, wypasionych spodenek i koszulek po to, żeby osiągać jakieś lepsze wyniki. To nie biegają buty, nie biegają, nie biegają koszulki. Także taka opowieść do dzisiaj, jak ją wspominam, to zawsze ona mnie e, rozbawia, ale też właśnie uświadamia mi takie rzeczy, że fajnie jest być daleko od pro, co nie wyklucza robienia fajnych wyników. To w kwestii tej opowieści. Natomiast druga rzecz, którą dzisiaj chciałem Wam powiedzieć i pokazać, to jest to, co zrobiłem ze swoim rowerem, ponieważ już napęd jest wymieniony, już pierwsze jazdy testowe mam za sobą. Fajnie to wszystko działa. Czekam, jak się to jeszcze już, jeszcze już na rowerze w trakcie jazdy poukłada, doreguluje jeszcze dokładnie. No i zobaczymy, jak się będzie spisywało w dłuższym użytkowaniu. A od czego zacząłem całą, całą wymianę sprzętu? Pierwszą rzeczą, którą wymieniłem, to był suport. Tak naprawdę myślałem, że nie będę go wymieniał, w ogóle nie miałem w myślach tego wymieniać, nie myślałem, nie myślałem o tym, natomiast jak odkręciłem korbę i przekręciłem go, to się okazało, że nie, że on nie chodzi tak, jak chodzić, jak chodzić powinien. Tak mniej więcej wygląda część po około dwudziestu latach użytkowania. Więc wymieniłem na nowy, poszukałem, poszukałem nowego. Tu o tyle jest fajnie, jeśli będziecie coś takiego wymieniać, że na naklejce w środku jest wszystko opisane, jaki być powinien. Jest jego nazwa, jest wymiar, także bardzo łatwo jest coś takiego, coś takiego poszukać. No rzeczywiście, jak przyszedł ten nowy, no to różnica w pracy tego jest zdecydowana. Tutaj widzicie, jak ja palcem przekręcam, to nie ma takiego płynnego ruchu, tylko jest, stawia on tam w środku, w środku jakiś opór. Koszt takiego Suportu w moim przypadku około sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych, bo będąc u mechanika rowerowego w serwisie rowerowym, pytał mi się, czy mi założyć. Ja mówię, a jaki masz? Mówię, a taki za trzydzieści złotych. I ja mu mówię, co planuję, gdzie na tym rowerze chcę pojechać. No, patrzy na mnie i mówi, nie, nie, to nie mam takiego ciut lepszego, ale to poszukaj sobie i, i załóż, bo ten za trzydzieści złotych to jest, bywa czasami tak, że po przejechaniu dwieście trzysta kilometrów potrafi się już psuć, więc założyłem taki za sześć dyszek. Pewnie nie jest nie wiadomo jaki, <laughs> nie jest pro, ale myślę, że będzie lepszy od tego za trzy, za przysłowiowe trzy dyszki. Także to jest pierwsza rzecz, którą, którą wymieniłem. Druga rzecz, którą wymieniłem i to tam w filmiku będzie, będzie widać, to jest, to jest przerzutka tył, automat tył, zwał jak zwał. Też mniej więcej wygląda to tak po przejechaniu po, po dwudziestu latach. Nowe kółeczka <laughs> z AliExpress kiedyś sobie zamówiłem, bo te, które były wcześniej, to już tak tutaj latały, że, że myślałem, że któregoś dnia w ogóle całkowicie, całkowicie odpadną. Już na samym końcu tego oto pięknego sprzętu już miałem problemy z regulacją przerzutek. Już trudno mi było tak ustawić przerzutki, żeby one w jakiś tam sposób płynnie, płynnie chodziły. Jak na pierwszych zębatkach dobrze chodziły, to na czwartej, piątej miały problem. Jak już wchodziły na czwartą, piątą wyżej, potem nie chciały schodzić. Po prostu kilka podejść do, do regulacji, nigdy mi się nie udało wyregulować tego tak, żeby, żeby to chodziło jak Bóg przykazał. Duże luzy tutaj na wszystkich, na wszystkich łączeniach. Teraz tu tego pewnie nie będziecie, nie będziecie widzieć, ale jak to było przykręcone do rowera i można było tym poruszać, to rzeczywiście ona chodziła w wielu płaszczyznach jak żywa. Jeśli chodzi o tą przerzutkę do tyłu, no to tutaj powiem, że zaszalałem. Pewnie nie jest to też pro i ktoś, kto będzie oglądał, to powie, a no nie przesadzaj, no pro to są, to są przerzutki jakieś X Q T, nie wiadomo, nie wiadomo jakie i z, z jakimi końcówkami, za jakie, za jakie pieniądze. Natomiast ja kupiłem przerzutkę Deore, to na tym filmiku, który wcześniej mm, był, pewnie widzieliście, no sto pięćdziesiąt złotych. Zaszalałem, ale jakoś sobie tak pomyślałem, że tymi przerzutkami to cały czas jakoś tam się wachluje, więc myślę sobie, dobra, okej, okay, zaszaleję, zakupię jakąś, jakąś lepszą. No w moim mniemaniu Deore lepsza. W opisach ona jest, ona jest zaznaczona jako, jako, jako turystyczna, ale patrząc na inne fora, no to już jest określana jako tam ta półka lepiej, taki dobry stosunek jakości do ceny, chociaż <laughs> powiem, że sto pięćdziesiąt, no to już zaczynają się takie kwoty jak na taki, na takiego daleko od pro jak ja, czy takiego turystyka jak ja, no to już troszeczkę większe. Ale miejmy nadzieję, że to nie będą pieniądze wyrzucone w błoto, że to będą pieniądze dobrze zainwestowane i godnie zastąpi tą dwudziestoletnią przerzutkę. Kolejna rzecz to, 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 to yy, przerzutka przód. I tutaj w ogóle jakiś wynalazek, tego chyba już nie robią. To chyba nazwy nawet nie ma. Nie wiem, czy S I S to się tak dawniej nazywało, ale to chyba jakaś podstawa pod podstaw, najtańsza do wszystkich chyba rowerów. Tak, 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 tak kojarzę, że do wszystkich tych tańszych rowerów to właśnie pakowali coś takiego. Ja bym to nazwał takim no-name'em shimanowskim. Teraz troszeczkę te grupy się mm, pozmieniały i ja zakupiłem Akera, Acera. Koszt takiego automatu, takiej przerzutki to było pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery złote. Natomiast jeśli ktokolwiek będzie kiedyś taką przerzutkę wymieniał, musicie sobie zwrócić na kilka rzeczy uwagę. Ja nawet o pewnych rzeczach nie wiedziałem, dowiedziałem się, dowiedziałem się teraz. Pierwsza rzecz to jest średnica rury, do której, do której montujecie przerzutkę i rodzaj, rodzaj, rodzaj montażu, ale średnica, jeśli średnicę rury tej montażowej, tak to, tak to nazwijmy, macie mniejszą, musicie zwrócić uwagę, czy w zestawie są adaptery. Tutaj na przerzutkach, jak starą rozkręcicie, to wszystkie dane też macie napisane, bo choćby nawet średnicę, średnicę tej przerzutki tutaj wewnątrz jest, jest, wewnątrz jest napisana. I druga rzecz to kąt tej rury, do której się mocuje. Okazuje się, że tych kątów jest, są dwa. Te kąty są, są dwa, więc ja znalazłem jakiś stary katalog sprzed wielu lat gdzieś na internecie, gdzie geometria ramy była dokładnie opisana mojego, mojego roweru, więc, więc bez problemu mogłem sobie ten kąt odnaleźć. On jest też możliwy do pomierzenia. Na wielu forach znajdziecie sobie to, jak, jak pomierzyć. No i trzecia rzecz, no to, no to musicie dokładnie patrzeć na opis, żeby wiedzieć, jaką przerzutkę kupujecie, a dokładnie do, do ilu do ilu tarcz z przodu i do ilu, do ilu zębatek, zębatek z tyłu. Tak? Bo teraz już bardzo popularne są napędy, gdzie zębatka z tyłu jest dziesięciorzędowa, czy nawet jedenastorzędowa. To się wiąże właśnie z innymi, z innymi przerzutkami, ale też wiąże się z innymi łańcuchami i to jest kolejna rzecz, którą, którą wymieniłem. Łańcuch, dwudziestoletni łańcuch, <laughs> zresztą jak wszystko dwudziestoletnie, który nigdy nie był z roweru ściągany. Jedyną rzecz, którą robiłem przy nim, to czyszczenie taką maszynką, do której wlewamy jakieś tam benzyny, zaczepiamy ją na łańcuch i wtedy kręcąc, kręcąc pedałami ten łańcuch przechodzi tam przez, przez kilka takich, takich szczoteczek. Nigdy nie był wymieniany i coś się okazało. Nowo kupiony, nowo kupiony łańcuch, a za łańcuch nowy dałem siedemdziesiąt złotych i to tylko i wyłącznie siedemdziesiąt złotych dałem za niego, dlatego że chciałem mieć srebrny, taki ładny, świecący. <laughs> No i rzeczywiście taki jest. Ale po rozłożeniu obydwu łańcuchów ten stary okazał się o tyle dłuższy. Słuchajcie, wszyscy mówią o wyciąganiu, o mierzeniu łańcucha, żeby, żeby to sprawdzać, że jak się wyciągnie, żeby, żeby wymienić. Ten jeździł cały czas, nigdy nie był ściągany i się okazało, że gdzieś o tyle jest dłuższy. Więc rzeczywiście to <laughs> rozciąganie łańcucha następuje. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, że aż w takim stopniu. Myślałem, że, że, że tam jakieś te, to wyciąganie to, to następuje jakieś tam minimalne, małe. A to jest rzeczywiście kawałek, kawałek łańcucha. Gdybym miał tak opisać w ogniwach, to raz, dwa, trzy, cztery, cztery ogniwa, cztery ogniwa yy, więcej. O tyle, o tyle był dłuższy. Także łańcuch nowy, ładny, świecący yy, jak na razie. No i ostatnia rzecz to poleciało. Korba. Yy, korbę kupiłem shimanowską, tak na filmiku tam będziecie, będziecie widzieć. O, jak mi noga ściepła. Shimanowską. Ta tak wygląda. Oczywiście, gdyby się przejrzeć tutaj zębatką, no to one już są bardzo ładnie zużyte. I teraz dwie rzeczy, jeśli chodzi o korbę. Po pierwsze, Kupując ściągacz do korby, która dwadzieścia lat, znowu dwadzieścia lat, nie była ściągana, nie poradziłem sobie. Co ciekawe, pojechałem właśnie do znajomego, do serwisu rowerowego. Jak swoim ściągaczem się przyłożył, to od razu zeszła. Myślę, że to jest kwestia tego, że wszystkie rzeczy, które robię w rowerze, a o tym sobie też powiemy może w innych odcinkach, to robię na tak, na tak zwanym opartym, <laughs> opartym rowerze. Nie mam żadnego stojaka, nie mam jakiegoś takiego miejsca stricte dedykowanego do, do, do tego, żeby przy rowerze sobie, przy rowerze sobie popracować. Więc być może to też, gdyby był stojak, gdyby było jakieś takie miejsce, można by się było gdzieś jakoś zaprzeć tej siły, więcej przyłożyć i może by zeszło. Natomiast no, ja się omęczyłem, w pewnym momencie zrezygnowałem, żeby, żeby gwintu nie popsuć, żeby czegoś nie popsuć, co by zdecydowanie utrudniło dalsze próby, próby ściągania. Przyjechałem do serwisu, gość wkręcił dwa ruchy, wykręcone, dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo. Także jest nowa korba shimanowska, cena około stu pięćdziesięciu, stu pięćdziesięciu złotych. A tak wygląda stara, o, te plastiki. Ma to być jakaś osłonka. W tej nowej korbie postanowiłem ten plastik ściągnąć, to tak sobie pomyślałem, nie będę, nie będę jeszcze jakiegoś dodatkowego plastiku woził. Więc już mamy praktycznie cały napęd. I ostatnia rzecz to pedały, które sobie pomyślałem, odkręcę i przełożę do nowej korby. No skoro mam, no to czemu nie? Nie wiem, czy to słychać, ale one już nie chodzą tak elegancko, ale gdybym je wykręcił, rozebrał, mógłbym troszeczkę je przeczyścić, zobaczyć, jak w środku wyglądają, przeczyścić, skręcić, skręcić z powrotem, bo taką możliwość te pedały mają. Natomiast odkręcenie pedał z korby w moim przypadku okazało się niemożliwe. Próby w domu kilkukrotne, no ale tak jak mówię, nie mam jakiegoś miejsca, jakiegoś stołu, na którym można by było wygodnie położyć i troszeczkę większą siłę przyłożyć, żeby się odkręciło. Zrezygnowałem. Potem wziąłem do pracy. W pracy skręciłem jeszcze korbę do imadła i próbowałem odkręcać. Nie ma szans. Tak jest zapieczone. Nie pamiętam, jak je przykręcałem, czy przykręcając dokładałem jakąś dużą siłę. Myślę, że nie, bo też byłem świadomy tego, że do, zakręcając mm, pedały nie trzeba nie wiadomo jakiej, nie wiadomo jakiej siły używać. Więc nie sądzę, żebym jakoś bardzo mocno je dokręcał, kiedy je, kiedy je zakręcałem. One dwadzieścia lat w tej korbie nie siedzą, bo one były wymieniane trzy cztery sezony temu, coś takiego. Nie sądzę, żebym nie wiadomo jakiej siły dokładał, natomiast nie użyłem do nich żadnego, żadnego smaru, więc musiałem zainwestować jeszcze w nowe pedały. Też nie kupiłem nowych pedałów, nie wiadomo jakich. Cena czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć złotych w sklepie, bo na szybko kupowałem, już nie, nie, nie szukałem gdzieś po internetach, nie zamawiałem, tylko, tylko podjechałem do sklepu i yy, kupiłem. I pan sprzedawca wtedy też powiedział, proszę pana, jakikolwiek smar, ale żeby troszeczkę przynajmniej przed zakręceniem tego smaru dodać, to gwarantuję panu, daje większe prawdopodobieństwo, że potem uda się odkręcić. Zakręcenie pedałów, banalnie prosta, banalnie prosta sprawa. Tym razem dla pewności użyłem naprawdę niewielkiej siły do dokręcenia. Zrobiłem już kilka kilometrów, na razie nic się nie dzieje, nie odkręciły się, nic nie strzela i nic nie, mm, nie piszczy, więc w miarę jest ok. Przy zakładaniu pedałów zwróćcie uwagę na opisy na pedałach: prawy, lewy, lewy, prawy, żeby się, żeby się nie pomylić. No i zwróćcie uwagę na to, jak się pedały wkręca, żeby sobie nie popsuć gwintu w nowej korbie, jeśli do takiej będziecie wkręcać, albo do starej swojej wysłużonej, bo to jest, yy, bo to jest bolesne wtedy, tak? Trudno jest potem taką rzecz naprawić, a czasami jest nawet, yy, nawet niemożliwe. Yy, Kiedyś patrzyłem na jakiś tutorial, to najprostszą sprawą, jeśli chodzi o montaż pedałów, to jest korba zamontowana na rowerze. Do przodu, no, na stojącym rowerze do przodu się nie kręci, korba się tylko kręci do tyłu, więc przykładając pedał o odpowiednim oznaczeniu lewy, prawy, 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 lewy, wtedy kręcąc, trzymając pedał i kręcąc korbę w jedynym możliwym <laughs> kierunku, tak to można powiedzieć, pedał powinien się elegancko wkręcić. Na koniec tylko leciutko go do, yy, dokręcamy i to, i to jest wszystko. Na dzień dzisiejszy to jest, to jest, to jest wszystko. dwadzieścia lat. <laughs> To jest wszystko, co na ten moment w rowerze wymieniłem. Mówiłem Wam tutaj o cenach i za każdym razem powtarzałem mniej więcej, bo nie mam przy sobie teraz paragonów, ale w którymś odcinku zrobimy sobie dokładne podsumowanie kosztów, ile cała ta nasza wyprawa nas, przygotowanie do wyprawy będzie kosztowało. Tak, No po to, żeby ktoś, jak będzie to oglądał, żeby był, żeby był świadomy. Oczywiście, oczywiście każdy ma jakieś tam inne podejście, indywidualne podejście, ale będzie miał jakiś trzon. Mniej więcej wie, jakich części używałem, z jakiej półki i będzie się mógł do tego odnieść. Jeśli będzie chciał pójść w bardziej profesjonalną stronę, to oczywiście będzie sobie musiał zdawać sprawę o większych wydatkach, ale, ale będzie miał, będzie miał powiedzmy tą bazę, od której będzie mógł doliczać lub odejmować koszty, bo niektóre rzeczy mm, można kupić, można kupić tańsze i myślę, że też z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że też będą się, będą się spisywały. Więc o takich dokładnych kosztach to sobie, to sobie jeszcze powiemy. Teraz jestem na etapie szukania, poszukiwania bagażnika i sakw.